Jeśli chodzi o benefity pozapłacowe, takie jak prywatna opieka medyczna czy karta sportowa, to należy tutaj rozróżnić sytuację pracowników od współpracowników B dwa B. Jeśli chodzi o tę pierwszą grupę, to w zasadzie nie powinno budzić wątpliwości, że wydatki, które są ponoszone na benefity pracownicze, mogą zostać uwzględnione w kosztach uzyskania przychodu. W interpretacjach indywidualnych wskazuje się przede wszystkim, że takie wydatki pomagają zwiększyć zaangażowanie pracowników, przyczyniają się do zbudowania lepszej atmosfery w pracy, czy przyczyniają się do tego, że pracodawca jest lepiej rozpoznawalny na rynku pracy. To wszystko przyczynia się też do zwiększenia przychodów takiego podmiotu. Sytuacja jest trochę bardziej złożona w przypadku współpracowników B dwa B. W przeszłości organy podatkowe wskazywały, że wydatki, które są ponoszone na takie benefity, na, wydat-, na benefity dla współpracowników, stanowią koszty reprezentacji. Wynika to z faktu, że jeśli mamy do czynienia z dwoma podmiotami, które współpracują ze sobą na równorzędnych zasadach, to jeśli jeden z nich ponosi takie koszty, robi to po to, żeby ułatwić sobie nawiązanie współpracy, czy zwiększyć swoją pozycję, poprawić swoją, swój wizerunek. Natomiast w ostatnim czasie można znaleźć interpretacje, które zmieniają podejście. Organy podatkowe przychylają się do stanowiska podatników, który, którzy wskazują, że ponoszenie takich kosztów wynika nie z faktu budowania jakiejś reputacji czy wizerunku, ale stanowi raczej naturalną konsekwencję dochodzenia do rynkowych standardów i przyczynia się do możliwości nawiązywania współpracy z najlepszymi specjalistami.